Z BMW przeskoczyliśmy na 190 i to były prawdziwe samochody. To były prawdziwe auta. Właśnie takie. Zresztą zobaczcie, no, stary Citroen Xsara, tam Volkswagen Trójka, tam chyba jakaś Alfa stoi dalej. Nie, Seat Leon. No tutaj mają takie samochody, może nie z niższej półki, ale nie jakieś premium. No i co? Jesteśmy przed budynkiem dworca Vilar Formoso i możecie, ci co pierwszy raz są, to zobaczyliście teraz to, ale ci co już ze mną tutaj byli, to mieli okazję podziwiać tą elewację wcześniej. Jest naprawdę ślicznie. To wszystko są kafelki. No, dla mnie to jest zrobione to tak, że po prostu białe kafle położone, następnie pomalowane, chyba że białe kafle położone i chyba to tak właśnie było, tak myślę. Mozaika najpierw była gdzieś tam ułożona, ktoś to pomalował, następnie wszystko poszło do wypalenia, poszło na to szkliwo, no i później ktoś to układał jak puzzle. I tak wygląda cały dworzec tutaj, cały ten front tego dworca. Naprawdę jest to piękne. Jest to piękne, nie jakieś tam tylko szkło i metal, ale właśnie tak się to prezentuje. No i tutaj jest peron, który jest też zadbany, czyściutki i tak samo jest pięknie wystrojony, jak i ta elewacja ozdobiona, jak i z drugiej strony. Tak po całej długości. Cały dworzec nam się tak ślicznie prezentuje. Od dworca pójdę tą ulicą, tak jak teraz widzicie, bo ja zobaczyłem, że tutaj w mieście jest jeszcze jeden parking dla ciężarówek. Także zerknę, jak on wygląda. A tutaj sobie chyba rośnie figa. Bo to są figi, tylko są jeszcze malutkie. O, widzicie? U kogoś w ogródku? Tak, to są bankowo figi. Podobno są bardzo pożywne, ale ja niestety jestem alergikiem. Jak zjem figę, to zaraz tracę głos. O, tutaj jabłuszka. I widać, co to są takie gruchy? Wielkie? Ja pierniczę. Nie no, gruszka to nie jest, takich liści nie ma. Grusza. O, to jest coś takiego, widzicie? Tylko to jest takie zamszowe troszeczkę. Ale co to jest za roślina?
Nie mam bladego pojęcia. Jest jakaś choinka. Ma ekstra szyszki. Szyszki już chyba straciły, że tak powiem, te ziarenka. Ale suche. Jak wiór. Ale te igły są mięciutkie. Tutaj można, zobaczcie, one są mięciuteńkie. Nie wiem, co to jest za drzewo. Ma od groma tych szyszek i tych drzew tutaj troszeczkę sobie rośnie. Jakieś sosny, świerki? Nie znam się. No i teraz tak, no jesteśmy już w tym parkingu. To jest niedaleko w sumie ten parking od dworca. Raz. Tutaj jest taka zatoczka, można stanąć. I tutaj mamy parking dla ciężarówek. Są rajki wyznaczone. Także dosłownie jakieś 200 metrów od dworca mamy miejsca parkingowe dla ciężarówek. Można tu sobie przyjechać. Takie ogromniaste halogeny. Nie wiem, czy się świecą w nocy, ale wygląda to całkiem bezpiecznie. Stoi jakiś jeden Portugal, drugi Portugal, tam jakiś kamper. I zobaczymy, co tu jest. Czy to jest sklep jakiś? Czy nie? O, jaka Toyota Corolla stara. I to wszystko tu jeździ. Takie starocie właśnie. Portugalia to tak naprawdę, jak się tutaj tak patrzy, no taką trąci bidą. No ale się kręci, tak? Ludzie żyją. Nie muszą jeździć nowymi samochodami. Nie muszą jeździć elektrykami. Żeby być szczęśliwym, tak naprawdę potrzebna jest fajna rodzina, dużo uśmiechu, radości i tak naprawdę to wystarczy. I zdrowie. O, dobra, czekajcie, czekajcie. Co to mamy tutaj za owoce? Czy to są mandarynki? Co to jest? Rośnie. Klementynki? Nie, nie wiem, jak boneduny, zobaczcie. Ależ pięknie to wygląda. Ale tego też nie mogę jeść. Wolno się przejdę tutaj między tymi domkami, no żeby tak zobaczyć, jak ludzie mieszkają. O, widzicie, następny jedzie. Nissan teraz taki. Z taką, taki pick-upik, proszę bardzo. Stary. Tak jak powiedziałem, troszeczkę tego tutaj jeździ. Także ja się przejdę, popatrzę, jak wygląda to miasto. Bardziej wioska, no, taka większa. O, tam jest kościół daleko. Także dojdę do kościoła, zobaczymy i później pójdziemy w drugą mańkę.
To na takim placu jest i zobaczcie, drzewo ktoś ma w ogrodzie, ale jak Bonadune nie wiem, co to jest. To są chyba jak taka skórka świecąca. Nie mam bladego pojęcia, co to może być. Wiem, że ja na pewno tego nie mogę jeść, bo zaraz będę miał atak alergii. Ale ile tych owoców jest tutaj? Od groma i ciut ciut. No. I to są plusy mieszkania w takim klimacie. <clears throat> Tak naprawdę XXI wiek, samochody nowoczesne, a tutaj tak, stara Kliówka, Mondeo, Peugeot, jakiś Citroen stary, stara Corsa. No i <laughs> wszechobecny tak naprawdę nieposprzątany krajobraz. Tutaj jakby życie toczyło się własnym torem, nikomu nic nie przeszkadza. Na luzie, nie musi widać być wysprzątane na tip-top. W ogóle nie musi być <laughs> wysprzątane. Ale są też ogródki i domy, które naprawdę są bardzo ładne, chociażby tak jak ten. A tutaj się odbywa rynek w tym miasteczku, tylko chyba on jest tylko w soboty. Taką uliczką wybrukowaną się przejdziemy wzdłuż takich murów. Nikt tego nie rozbiera, nie zastępuje jakimiś siatkami, bo to spełnia swoją rolę. Aczkolwiek, kurczę, jak tak patrzę, tam żadnej zaprawy nie ma między tymi kamorami. Ja pierniczę. Dobra, idziemy, tam kościół jest. Widziałem, że na kościele, na głównej wieży jest gniazdo bociany. Też nikt tego nie rozwala. O, wszystko z kamienia. No bo z czego ma być, jak kamień jest tutaj wszechobecny. Ależ uliczki. Kurde, czuję się, jakbym przeniósł się w czasie, cofnął nawet, żeby było to doprecyzowane. Tutaj tak samo stare ruiny jakiegoś budynku. No fajnie, podoba mi się takie życie. Spokojne, ludzkie. Ludzkie bez wszechobecnej takiej cywilizacji, jaką znamy z Francji, z Niemiec, gdzie jest jedna wielka pogoń za kasą. Jesteśmy przy kościele. I teraz tak, tutaj sobie ktoś mieszka. Tutaj ludzie mieszkają w bezpośrednim sąsiedztwie kościoła. Co tu jest? Jakaś studnia? A, takie źródełko. Pewnie można się wody napić.
Leci nawet, zobaczcie. Umyć ręce na pewno można. No i teraz tak. Co my tutaj mamy? To prawdopodobnie woda płynie po tej ścianie, jak jest to włączone. A tu mamy właśnie tą wieżę. Zegarek chodzi dobrze. Ale to gniazdo to jest potężne. Ja pierdzielę. Gigantyczne. Kościół prawdopodobnie będzie zamknięty o tej godzinie. No bak, będzie zamknięty, bo to nie ma innej opcji. Tak jest. Ale zobaczcie, kto tutaj jest. Ojciec Ezequiel Augusto Marcos. No musiał być kimś ważnym dla tej parafii. O, trochę żył. 24 2015 zmarł. Może ksiądz, który właśnie w tej parafii, no, był księdzem, tak? A tu jest napisane roku pańskiego 1740. Także te mury trochę mają, ten kościół też trochę ma lat. Okej. Schodzimy inną drogą po prostu. Inną drogą. Ta zieleń, kurcze i na tle tej białej ściany, te takie te kwiaty, kolor tych kwiatów, to niebo. Ja pierdzielę, to jest prześliczne wszystko. To jak z bajki jest. Jak z bajki. A tutaj kontrastujemy to wszystko ze starą kamienicą, starym sposobem budowania. Ślicznie, po prostu ślicznie. Bardzo klimatyczne miasteczko. Swoją drogą jestem ciekawy, ilu kierowców ciężarówek było tutaj, gdzie ja. I nie mówię tutaj tylko o Mielczarkach, tylko mówię ogólnie. Nawet Portugalczyków. No chyba że któryś Portugal jest stąd. Ale zastanawiam się, ilu się chciało ruszyć tyłek i tutaj się przejść. Dobra, teraz gdzie idziemy? Strzelacie w prawo? Nie, w prawo byśmy doszli tam, gdzie byliśmy. To pójdziemy tutaj. O. No tak, z kamienia, jak nie z cegły jest coś wbudowane, tylko z takiego kamienia, który tutaj jest materiałem, że tak powiem, podstawowym. To i jest chłodno w domach.
Zwracałem kiedyś waszą uwagę na to, że w portugalskich miasteczkach bardzo często są elementy takie kościelne. No tutaj wiadomo, trzej pastuszkowie, Matka Boska, ta, która im się ukazała. Chodzi tu o Fatimę, nawiązanie do Fatimy, która tak naprawdę jest niedaleko stąd, no bo mówię, Portugalia to ma tam ile? 180 km szerokości. Tu kolejne płytki ceramiczne położone i jakiś motyw na nich namalowany. Dobra, teraz wracamy tędy. O, jest kolejny złomek tutaj. Po prawej stronie kierowca w środku siedzi. A my się wracamy i tutaj będzie jakieś rondo i na tym rondzie jakaś, nie wiem, ryba ze śmieci czy coś takiego zrobione. Ale na zdjęciach wygląda to całkiem fajnie. Wygooglowałem sobie i chyba to, co tu rośnie, to jest pigwa. Taka, co wygląda jak gruszki. To, co tu widzicie, to jest jakaś pigwa. Jabłkowa, czy coś w tym stylu. O, to jest jakieś źródełko. Teraz idziemy poczytać, co tam jest po portugalsku napisane. To po prostu jest takie źródełko z 1903 roku i przez parafię odrestaurowane w 1997 roku. No i tu mamy tak. Woda do picia, ale nie można pić, bo nie ma kraniku. I woda nie nadająca się do picia, czyli można myć rączki, jest w tym kraniku. Proszę bardzo. Proste. Doszliśmy do ronda, o którym mówiłem. Ja aż zobaczę, co to jest za rzeźba. O, co następny klekot jedzie stary. Co to jest? Nie wiem. Isuzu. To było Isuzu, moi drodzy. Ja nie mogę. To też fajne. Ale to już jest francuskie autko takie. Klekotek taki. Dobra. Co ci Portugalczycy tutaj ulepili z tego metalu? Z tej strony przejdę, żeby nie nagrywać pod słońce. I zobaczymy, co to jest. Lew? Cholera wie, zobaczcie. Jest na pewno to podświetlane w nocą. Foka? Obrigado Vilar Formoso Pedro Leitao. Do widzenia Vilar Formoso Pedro Leitao. Tak? Albo nie, obrigado to jest dziękujemy chyba. Tak? Obrigado? Czy do widzenia? Nie wiem. Ale to jakieś kurde Tygrys, pantera. I to jest wszystko zrobione z kabli. Jakieś, zobaczcie, stare samochody. Głośniki. No wszystkie odpadki po prostu, elektroniczne odpady to są. Jest tutaj właśnie na tej rotundzie. Jak się wyjeżdża albo się wjeżdża, w zależności, do Vilar Formoso. No, pomysł jest galanty. O, to jest w ogóle bazą, to jest pewnie nadwozie auta, bo widać. I taki oto tygrysek. Dobra. Obrigado to jest dziękujemy. Dziękujemy Vilar Formoso. No to jak dziękujemy, to dziękujemy. O, tu jest kolejne miejsce koło tej rotundy, koło tego ronda, że można sobie zaparkować i też stoi jakiś Portugal. Przy samej stacji, zobaczcie, tylko stacja zamknięta, dlatego że jest niedziela i chyba się płaci z góry. Tak? Tak, stacja zamknięta jest. No. To kibelka też nie ma. Tych miejsc takich fajnych w tym miasteczku trochę jest. To jest kolejne rondo na samym początku od strony portugalskiej. Fontanna. Nocą musi wyglądać super, bo są latarnie. No ona jest zaniedbana, tak, ale działa. Na szczęście. Kula ziemska, jakieś orbity. No i trzy pokolenia. Ale podświetlona musi wyglądać kapitalnie, bo jest bardzo dużo punktów świetlnych na zewnątrz oraz w środku. Teraz tuż obok tej fontanny jest sklepik. Botela. No, pewnie z alkoholami. Zobaczymy, jakie są alkohole tu, w takim zwykłym sklepiku. Można powiedzieć, o, i dzisiaj następny taki Nissan stary. Jakie są alkohole tutaj? Ile piwo kosztuje? I co można tutaj kupić? Zobaczymy. Dobra, okazało się, że jest zamknięty. Otwierają między 14, od 9 do 12:45 jest otwarty. I później 14:45, 19. I właśnie przyjechała pani właścicielka. I już też czekają tutaj gamonie, żeby wejść. No, razem ze mną. Gamonie z Polski. Tak, jest naprawdę ciepło. I teraz tak. Tutaj jest kurtka, ale na nogach klapki.
Ale opalenizny mają nie z tej ziemi. Dobra, tutaj mamy piwka. I teraz tak. 80 centów kosztuje jedno piwko ten blok. Ale zaraz zobaczymy, co tu można kupić. Tak, no to jest sklep z winami, z alkoholami. O, tutaj jaka. Zobaczcie, 48,50, 3 litry. Coś takiego, nie wiem, czy to jest wino jakieś, ale strasznie drogie. Ja pierdzielę. Czyli mniemam, że smaczne. No to jest też całkiem, całkiem 178 euro za takie winko. A to 195 po lewej stronie. Ale ten sklepik tutaj jest całkiem, całkiem. Dobra, zobaczymy, jakie są ceny tych najbardziej popularnych alkoholi. Dobra, Jack Daniels, no to tam też kosztował. A, tu 22,95, czyli zbliżona cena do Escudero. O, kawy mamy. No, kawy już takie ceny bardziej niemieckie, aczkolwiek nie do końca, bo tutaj jest za 12 euro, 16. O, i mamy piwka. Proszę bardzo. Te, które lubię. Boki. Bardzo lubię. A najbardziej lubię to piwo. 80 centów kosztuje jedna buteleczka taka. Dobra, tutaj mamy wódeczki. Pa. Dżiny. A tutaj też to samo co w Escudero, tylko tam na pewno to jest tańsze. Na pewno nie kosztuje 15 euro. Że gdybyście chcieli kupić jakieś fajne winko, no ale musicie wiedzieć, co chcecie. Albo chodzić i się pytać babeczki, to spójrzcie, jaki tutaj jest wybór win. Ceny są najróżniejsze, nie tylko po 200 euro, ale są też po 8, po 14, 11, po 5, 9, 12, także są, nawet jest za 2,75, euro 75, proszę bardzo. Euro się. Ja kupiłem to, tylko kupiłem w takim opakowaniu. To jest chyba 3 litry. Tak. <clears throat> Ale tych win jest od groma ciut, ciut. Tutaj macie jakieś takie za 18,50 w takim fajnym boksie dwa wina na przykład, nie? Także sklep właśnie z winami i różnymi alkoholami. Fajnie to wygląda.
I takie niepozorne miasteczko, prawda? Ciekawe, czy można tam na górę wejść. No, ja na winach się tak nie znam. Ogólnie się na alkoholach nie znam, no. <laughs> Piję co jest. Jak to ucki menel. O, ale wiecie co? Bardzo dobra cena, bardzo dobra cena jest. To jest ich likier. Tu kosztuje 11 euro, a wszędzie indziej widziałem za 13 i 14 euro. Także ja to też wezmę. Naprawdę. Tu się opłaca to kupić. A tutaj mamy jeszcze z takimi kubkami. Zaraz dwa razy. Oferta. Tak, z czymś tam jeszcze. Dwa razy likier Beirao? Nie. Niemożliwe.